Hmm? A! Ja też straciłam moich rodziców. Czy oni cię nie zdradzili? Nie. Moi rodzice zginęli w wypadku. To zupełnie inaczej niż u mnie. Rozumiesz, co miałem na myśli, mówiąc, że mnie zdradzili? Zostałem opuszczony. Nie wiesz, jak to jest zostać zdradzonym przez jedynych, których kochałeś. Od tamtej pory wiedziałem, że nie mogę nikomu całkowicie zaufać. Ale chcesz wierzyć. E? Idiotka. Chcę jak diabli. Przepraszam, że ci to uświadomiłam. Pójdę już. Dołożymy wszelkich starań, aby pozbyć się tych kosmitów. Więc również staraj się jak najlepiej, he? Czekaj. Cieszę się, że także mogę grać w piłkę.